Andrzej Pluta, witam Was bardzo serdecznie. Emocje opadły, czas biegnie do przodu, a ja jednak chciałbym się cofnąć jeszcze troszeczkę do tyłu i tak może już na sam koniec, po tych wszystkich wywiadach, które przeprowadziłem tutaj na tle tej ścianki, chciałbym Wam pokazać, jak to wszystko tutaj powstało, jak powstał nowy Duxon Shop, jak powstał największy sklep karpiowy w Polsce. Od kuchni można powiedzieć, bo zrobiłem sporo zdjęć od samego początku, od pierwszego razu, kiedy tutaj przyszedłem i zobaczyłem ten lokal, kiedy praktycznie miałem już wszystko domówione w innym miejscu, kiedy nawet na urodzinach Duxona podawałem adres na ulicy Roździeńskiego. No, tak przyznam się szczerze, umowa była przygotowana, pozostał złożyć tylko podpis. Jednak gdzieś przez weekend jeszcze szukałem, jeszcze szukałem, coś mi nie pasowało tam na tego Roździeńskiego. W końcu znaleźliśmy się tutaj, w Centrum Handlowym Załęże w Katowicach, przy ulicy Bocheńskiego 69. Jesteśmy tu, szczerze powiedziawszy, nie żałuję tej decyzji. Uważam, że to była bardzo dobra decyzja, nawet czerpiąc tutaj opinię naszych klientów, którzy również są bardzo zadowoleni. Kilka parkingów, bardzo dobry dojazd za 4 z DTS, więc nie ma problemu z dojazdem do nas, również można kolejką podmiejską również do nas dojechać, czy tramwajem. <clears throat> Komunikacja jak najbardziej na wielki plus. Tak jak wspominałem, zapraszam na krótką relację. Mam dużo zdjęć, chciałbym Wam je pokazać. Może nie będą to film wideo, lecz takie migawki fotograficzne, <laughs> można to tak nazwać. <clears throat> Zobaczcie, jak to wszystko powstawało. Naprawdę było tutaj bardzo dużo pracy. Serdecznie dziękuję jeszcze raz mojej całej ekipie, moim wszystkim pracownikom oraz członkom teamu, którzy pomagali tutaj. Przychodzili po pracy, przychodzili po szkole, dawali ile mogli z siebie. Serdecznie dziękuję jeszcze raz, bo naprawdę ukłony. Był to kawał, kawał wielkiej pracy, bardzo duży projekt w bardzo krótkim czasie. Mieliśmy niespełna miesiąc, aby to wszystko dla Was przygotować. No, efekty sami widzieliście, pozostawiam ocenię to Wam, a ja zapraszam na krótki filmik i zapraszam na zakupy do Duxon Shopu oczywiście. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć.
Także zapraszam serdecznie do środka. Ten sklep jest dla Was i jesteśmy tu dla Was.